W czwartek, czwartego marca, w sali kawiarnianej Miejskiego Centrum Kultury w Skarżysku odbyło się oficjalne zakończenie i wręczenie nagród w konkursie plastycznym Pejzaż Zimowy. Komisja konkursowa oceniła pomysł oraz estetykę wykonania pracy, a przede wszystkim umiejętność posługiwania się różnymi technikami. Konkurs adresowany był do uczniów szkół podstawowych klas cztery osiem i uczniów szkół średnich z terenu miasta. Konkurs miał na celu dostrzeganie w krajobrazie zmian charakterystycznych dla zimy, wzbogacenie wiedzy na temat zimy, dostrzeganie pejzażu naszej przyrody, rozwijanie kreatywności, wyobraźni młodzieży, promowanie działalności plastycznej jako formy ekspresji, kształtowanie wrażliwości estetyki uczestników, promowanie zainteresowań i talentów młodych artystów. W konkursie udział wzięło pięćdziesięciu dwóch uczestników. Pierwsze miejsce zajęła Weronika Herka, drugie miejsce Róża Malec, trzecie miejsce Maja Misiak. Wyróżnione osoby to Piotr Połowniak, Maria Mormus, Klaudia Szczęśniak, Joanna Belicka, Cynthia Słomska, Mateusz Stępień. Nagrody wręczali zastępca prezydenta miasta Krzysztof Myszka oraz dyrektor Miejskiego Centrum Kultury Grażyna Majewska, która wszystkim laureatom złożyła serdeczne gratulacje i życzyła powodzenia w dalszym rozwijaniu swoich zainteresowań plastycznych.